Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ze Srebrnej Góry i zapraszam do obejrzenia odcinka pod tytułem Jak radzić sobie na ścieżkach typu singletrack. Ja, żółtodziób, enduro M T B i ona, Iwona, która ogarnia takie szkolenia koncertowo.
Witam serdecznie w Srebrnej Górze na trasach rowerowych. Dzisiaj zaczniemy sobie szkolenie od placu treningowego i przejdziemy przez wszystkie przeszkody, tak, powiem tutaj jak, jak pracować, jak, jak sobie poradzić na takich single trackach. <laughs>
Mam nadzieję, że czegoś się nauczę, mam nadzieję, że i Wy czegoś się nauczycie. No, z takim nauczycielem e, mój dzień będzie wymagający, Wam się będzie to na pewno dobrze oglądało. Iwona, od czego najczęściej zaczynasz szkolenie?
Szkolenie rowerowe zaczyna się zazwyczaj od tego, że sprawdzam ustawienie roweru, tak, i robię wywiad z zawodnikiem, z osobą, która po prostu do mnie przyjeżdża. Sprawdzam, jakie ma oczekiwania, no i później przechodzimy do placu treningowego i robimy poszczególne przeszkody.
Powiedz mi, jeśli chodzi o ustawienia roweru, co Twoim zdaniem, czy też co Ty zawsze sprawdzasz? Ciśnienie w amortyzatorze, opony, wysokość siedzenia?
Dokładnie te rzeczy, które powiedziałeś. Często też ustawiam klamki hamulcowe, ustawiamy sagi, ustawiamy kompresję, rebound.
Wszystko to powiem Wam, bo trochę wiem, dobieramy pod wagę, jeśli chodzi o ugięcie amortyzatorów, dobieramy to pod wagę zawodnika, czy też osoby, która się uczy, tak samo ciśnienie w oponach. Które elementy dla początkujących takiego toru, Twoim zdaniem, trzeba opanować w pierwszej kolejności?
Myślę, że hamowanie <laughs> jest bardzo ważną istotą.
W tym jestem dobry, zawsze hamuję z górki.
<laughs> Hamowanie jest dosyć istotne. No i myślę, że też balans na rowerze, tak? Więc ja często zaczynam od prostego placu, gdzie po prostu uczymy się hamować i utrzymać pozycję, balans, stójkę na rowerze. I tu już bardzo dużo elementów wychodzi, dużo, dużo mogę zobaczyć po takim krótkim ćwiczeniu.
Bandy, których mamy dużo i na nich jest największa frajda. Na początku bardziej dołem, bardziej środkiem, a później bardziej górą, żeby był większy flow.
Kwestia prędkości, ale generalnie wyżej lepiej, tak? Powiedzmy założenie. Jak taka ciężarówka, chcemy się poruszać troszeczkę na bandach, więc myślę, że raczej górą, aczkolwiek osoby początkujące często mają po prostu lęk przed tym, żeby wjechać na bandę, więc jakby też dostosowujemy to do klienta, ale no promień skrętu dosyć duży, tak?
Przyjeżdżamy w jakieś miejsce, na którym chcemy sobie pojeździć. Jest to dla nas miejsce nowe. Czy sugerujesz przejechać daną trasę cztery pięć razy, żeby się jej nauczyć, czy objeździć wszystko z nadzieją, że nie przewrócimy się na przykład gdzieś, bo coś nas zaskoczy?
Myślę, że zdecydowanie dobór poziomu tras do zawodnika, tak? Bo jeżeli jedzie mężczyzna na przykład z kobietą, ze swoją żoną i chce jej pokazać, jaki piękny sport uprawia, no to zdecydowanie zabrałabym na jakieś łatwiejsze single tracki.
Okej, nie każdy ma też możliwość, żeby często bywać na takich różnych parkach szkoleniowych, ale widzę tutaj dużo elementów z pump tracka. Czy to jest dobry element, który jest praktycznie w każdym mieście, żeby sobie utrwalać tą pewną wiedzę?
Zdecydowanie, jak najbardziej. Ja wszystkich swoich klientów, pacjentów bardzo często odsyłam na pump tracka, żeby jakby jakiś czas poświęcić po prostu tutaj, bo będzie się to powtarzało praktycznie w każdej, w każdej przeszkodzie, cały czas na trasie, więc...
No bo pump track tak naprawdę to są i rolki, i bandy naprzemiennie, prawda? Tutaj też to mamy i też to będziemy dzisiaj ćwiczyć.
Mhm. Tak jest.
Kończymy szkolenie na torze treningowym. Jak widzicie, jestem cały i zdrowy, pełen werwy, dlatego wsiadamy w tarpana, lecimy na górę. Nie po to, żeby podziwiać widoki, tylko po to, żeby zjechać coś bardziej trudniejszego. Dziękuję Ci bardzo za ogrom wiedzy, za miło spędzony czas.
Dzięki.
Eee, teraz będą fajne ujęcia, więc zostańcie z nami, a ja już dzisiaj zapraszam Was na kolejne odcinki na portalu welovecycling.